אנחנו רוצים עכשיו מתחילים ללמוד אותה.
Chcemy teraz, zaczynamy dopiero uczyć się ten Zohar, to jest druga część, którą my dopiero czytamy. Chcemy poznać i nauczyć się prawdziwe spojrzenie na to, co jest napisane. Nie obchodzi mnie, co jest napisane, to dopiero zrozumiem wtedy, jak Zohar mi się otworzy, jak światło otaczające na mnie zareaguje, jak otrzymam te właściwości od światła otaczającego i zacznę pracować z tym, co się we mnie otworzy.
כל הזמן לכוון את עצמי.
Ja mam teraz tylko ukierować się i trzymać się do otwarcia książki.
אך ורק לנשמה,
Książka mówi tylko o duszy. Oprócz duszy tu nic nie ma. Dusza to jest ta chęć, którą Stwórca stworzył i w tej chęci ja chcę poznać wszystkie stopnie i wszystkie możliwości, wszystko co jest.
בואו נמשיך.
Więc zaczniemy i cały czas będziemy myśleli o tym, że to jest tak jak u niemowlęcia, zanim zaczyna rozumieć ten świat i coś z nim robić i na niego reagować, on musi widzieć, że to istnieje. Musi to znaleźć.
אנחנו משמיעים לו משהו,
My mu tam dajemy jakieś dźwięki, dajemy mu coś błyszczącego. Chcemy, żeby to było w jego obserwacji, w jego słuchu.
בינתיים רק לאתר את הדברים.
Na razie, żeby tylko znaleźć te rzeczy.
בעצמנו לא יכולים את זה לעשות.
Samodzielnie nie możemy tego zrobić,
היא נותנת
ale to, że staramy się i tego chcemy, to daje możliwość do światła otaczającemu nam to oświetlać, jeżeli chcemy to naprawdę poznać.
להכיר אותה.
I wtedy ta częstotliwość, która jest we wszystkim, bo cała rzeczywistość to są częstotliwości i w każdym, we wszystkim jest częstotliwość odpowiednia i przez to ja poznaję tą rzeczywistość.
איזה תגובה היא
Ta odpowiedź, ta reakcja tych rzeczy na to, co ja robię, to jest właśnie to światło, które jest światem otaczającym.
בקשר ליגיעה,
W związku z wysiłkiem ja widzę
בלעשות את העבודה.
zmiany, które się odkrywają we mnie.
שהרבה יותר קשה לי למשל כמו היום, זה כי ההכנה שלי לא טובה.
Jeżeli mi jest źle, może to jest dlatego, że się źle przygotowuję. Jeżeli człowiek uczy się przynajmniej codziennie godzinę Zoharu,
פעם אחת, זה כבר מה שנקרא נשמת אדם.
to już się nazywa moja dusza uczy. On już wtedy wie, co ma robić, czy ma dodać jakąś godzinę po południu, albo półtora godziny rano, albo wrócić do tego z internetu, albo do poprzednich lekcji.
אתה תראה,
Ty zobaczysz. Nie ma mądrego oprócz tych, którzy już to sprawdzili.
לעומת היום, אין יותר. אני מעדיף שאנחנו פשוט עוברים, עוברים,
Ja wolę, żebyśmy to zrobili tak powoli, tak jak małe dzieci, jeszcze jeden dzień, jeszcze jeden dzień. Patrzymy się na nie, kiedy one wyrosną i tak przechodzi dzień i jeszcze dzień.
רשימות כל הזמן אתה
Ale rozumiesz, że przez cały czas Reshimo się otwierają.
האלה, רשימות האלה.
Daj czas tym wszystkim Reshimo, żeby się zrealizowały i nie chcę ci powiedzieć, co teraz warto, czy w ten sposób, czy inaczej. To sam już odkryjesz.
זוהר עצמו חייב ללמד אותך.
Zohar nauczy cię i poprowadzi cię za rękę, tak jak starszy.